Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy odejść od toksycznej osoby? Mamy wspólne dzieci. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Diabeł. Co wychodzi naprzeciw? Koło fortuny. Wynik, odpowiedź, rada. Mag. Dołożę kartę. 6 monet. Dołożę kartę. Rycerz kielichów. Dołożę kartę. Rydwan. Na spodzie talii jest karta siła i to może być tło czytania. To jest siła. Sedno, diabeł. Bez kart wiadomo, bez kart jest wiadomo, że trzeba kopnąć go w dupę. Ale przejdę do czytania. Sedno, diabeł. Toksyczność. Diabeł jest ucieleśnieniem zła. Jest uwodzicielski, jest fascynujący, który w pewnym sensie odstrasza. To jest niezdrowa obsesja na czyimś punkcie, destrukcyjna miłość, uzależnienie, chore przywiązanie. Trzeba pracować nad swoją osobowością. Każdy człowiek ma wybór. Może poddać się destrukcyjnym działaniom tego diabła lub go odrzucić. To też jest chciwość, pokusa, złość, lęk, zaspokojenie swoich potrzeb. To też jest dominacja nad partnerem. To jest zazdrość, zaborczość. To jest duży konflikt. To jest sprzeczność. To jest duże przywiązanie się do pieniędzy. Co wychodzi naprzeciw? Diabeł. To jest powtarzanie, powtarzalność. Powtórzone są sytuacje, które są negatywne. Człowiek chce poprawić swoją sytuację życiową, ale los podrzuca mało ciekawe propozycje. Człowiek ciągle rozwiązuje negatywne sytuacje ze szkodą dla siebie. To jest związek z niewiarygodnym partnerem. To też są ciągłe kłótnie. Może być romans, widząc diabła i rycerza kielichów. Wychodzimy przed szereg w ratowaniu związku. To też jest bumerang, który wciąż wraca i przynosi pech. To też są niewykorzystane szanse. Też to są odrzucone dobre rady, aby nie wchodzić w kontakt, w związek. To też jest strata.
Wynik, odpowiedź, rada, mag, 6 monet, rycerz kielichów i rydwan. Tutaj jest takie tłumaczenie się dziećmi. Tłumaczysz swój strach dziećmi. Natomiast od toksyka nie odchodzi się tak łatwo. Odejście od toksyka zaczyna się od pracy nad sobą. Zasłanianie się dziećmi jest nie na miejscu i jest twoją słabością. A przecież chcesz jak najlepiej dla swoich dzieci. Dziecko, które przygląda się na domową patologię, na toksycznego rodzica, w swoim dorosłym życiu również powieli takie zachowania. Stanie się oprawcą czy ofiarą. Związek z osobą toksyczną jest efektem, a nie przyczyną. Często mówimy, że jesteśmy nieszczęśliwi, bo mamy za partnera osobę niedojrzałą, narcystyczną, toksyczną. Nie! Byłaś kobietą nieszczęśliwą, dlatego masz za partnera toksyka. Weszłaś w związek, będąc osobą nieszczęśliwą. Osoba dojrzała, szczęśliwa nie jest zainteresowana osobą narcystyczną, toksykiem. Często tworzymy związek z osobą toksyczną na obraz swojego domu rodzinnego. Czyli również mieliśmy rodziców toksycznych, czy jednego rodzica. I niedaleko padło jabłko od jabłoni. Odejście od osoby toksycznej jest bardzo ciężkie, bo nie mamy stabilności, nie mamy bezpieczeństwa, nie mamy pewności siebie. Często toksyk zabija w nas naszą wartość. Dobry toksyk przejmuje kontrolę nad finansami. Każdy krok do przodu w swoim rozwoju osobistym sprawia, że jesteśmy krok dalej od toksyka. Brak decyzji o odejściu od toksyka to też jest decyzja. Trzeba wziąć odpowiedzialność za swój błąd. Same odejście od toksyka to jest bułka z masłem. Po odejściu od toksyka zaczyna się jazda. Zaczyna się choroba popromienna. Zaczynaj pracować nad sobą, aby ponownie nie przyciągnąć do siebie toksyczną osobę. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.